O, jeszcze pożar, świetnie. Jeszcze tego brakowało, żebym nas gość podpalił. Już miałem kiedyś robić ten odcinek. Już byłem blisko, żeby zrobić ten film o tym pojeździe. Już miałem na dziesiątce 99% załogi, ale nagle Ruscy postanowili, że zaatakują Ukrainę. A ja postanowiłem, że nie będę podczas tej wojny grał ruskimi czołgami. Było to moje postanowienie. No jednak, no trochę je złamałem, bo grałem KW1, kilka bitew nim grałem, ale szczególnie dlatego, żeby pokazać ten pojazd jako słaby. No i tak czekałem, czekałem i nagle weszła aktualizacja, która wprowadziła japońskie czołgi ciężkie. No i pomyślałem, no kurde, muszę w końcu zrobić film o tych pojazdach, bo ludzie jeszcze zapomną. A że jeszcze ta linia, no może nie jest świeża, ale no jeszcze można tak... Jeszcze nie nagrałem materiału o tych pojazdach, więc pomyślałem, że sobie w końcu zrobię i omówię ten pojazd. Więc dokończyłem szkolenie załogi na tym naszym radzieckim czołgu lekkim 10 tieru T-100-LT. No i dzisiaj mogę zacząć właśnie odcinek o całej linii, więc witajcie wszyscy widzowie, z tej strony Kubakok. No i dzisiaj, tak jak teraz możecie się dowiedzieć, będzie omówienie linii do radzieckiego lighta T-100-LT. No, we wstępie mówiłem, dlaczego tak długo ten pojazd trzymałem, ale w końcu mogę zacząć omówić tą linię oczywiście do tego lighta. Będą to bitwy na trzech pojazdach. Nie liczyłem na niższych tierów, bo potem na siódmym tierze są dwa lighty do wyboru. Ja grałem LTTB, bo jeszcze LTG nie było. Chociaż LTG w sumie wyglądał bardziej podobny do tych dalszych lightów. No nie będę mówił, który jest lepszy, bo LTG nie grałem, chociaż no niby są pogłoski, że LTTB no jest niby lepszy, chociaż moim zdaniem LTTB nie jest dla mnie dobrym lightem. MT-25 już na pewno jest fajniejszym, był o nim film, naprawdę go polecałem. LTTB moim zdaniem jest średnim lightem, nie polecam go za bardzo. Ale jak to jest z ósemką, no to się przekonacie po wstępie i po intrze, więc zanim zaczniemy ten materiał, no to nie zapomnijcie zostawić na moim kanale suba oraz dzwoneczek, żebyście nie przegapili następnych filmów na moim kanale. No mam nawet gotowych kilka pojazdów do gry, a że za niedługo zbliżają się wakacje, no to odcinki mogą być trochę częściej. Teraz jeszcze jestem w trakcie wbijania japońskich czołgów ciężkich, więc może też za niedługo będzie omówienie linii dla czołgów ciężkich.
Ja w sumie też nagrywam film o tych lightach, żeby mieć kredyty na wbijanie linii. Szczególnie, żeby dziewiątkę sprzedać. No ósemkę jeszcze będę zbierał, bo będę chciał zrobić T62A. Ale nie będę dalej już owijał w bawełnę, nie będę przedłużał, no to jeszcze zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli wam się materiał spodobał. I napiszcie komentarz, możecie ocenić tą linię, czy według was jest fajna, czy jednak nie. Czy po tym długim czasie dalej uważacie, że jest to linia dobra, czy jednak już zapomnieliście o niej, więc kończymy gadanie i intro. Oczywiste jest to, że zanim omówimy jakby nasze pojazdy, no to warto wspomnieć o tym, jak należy przygotować te pojazdy. Otóż po pierwsze są to oczywiście czołgi lekkie, więc szkolimy załogę na czołgach lekkich. O perkach nie będę gadał, bo raczej w większości czołgów perki są podobne. I tak raczej nikt nie będzie szkolił perków na jeden pojazd, ale jakby ktoś chciał, no to polecam wam Szczęśliwy Traf. Mały odrzut działa oraz precyzyjny ostrzał to są takie trzy bardzo ważne perki. Jeżeli ktoś potem chciałby szkolić z medów, no to szał bojowy, mocniejsze przebicie, płynny obrót wieży oraz gładką jazdę. Mentor, jeżeli chcecie szybko wyszkolić załogę. Z czołgów ciężkich myślę, że będzie dobra niezawodność, desperat oraz naprawa. A z cedeków na pewno snajper. Kamuflaż też jest bardzo ważny, hamowanie sprzęgłem oraz łagodny skręt. Reszta perków jest raczej mało ważna albo często nieprzydatna. Do ulepszeń będziemy przechodzili po kolei dla każdego pojazdu. Kamuflaż daje nam aż 4%, 3% daje nam na maskowania, wybaczcie, pomyliłem się z CDK-ami. No dla lightów daje 3% do maskowania, więc na pewno daje to nawet sporo. W dodatku, że lighty zazwyczaj mają bardzo dobre maskowanie. To też lighty mają też fajne maskowanie, więc kamuflaż daje wam sporo. Jeżeli chodzi o materiał eksploatacyjny, to tak jak mogliście zobaczyć, wszędzie mam takie same, czyli wielozadaniowy zestaw naprawczy, adrenalina oraz zestaw naprawczy. Moim zdaniem nie ma co innego patrzeć. Jak ktoś chce dać założyć turbosprężarkę, żeby te pojazdy były jeszcze szybsze, to może. Chociaż no nie polecam na te czołgi. Jeżeli chodzi o zapasy, no to dla wszystkich dodatkowe racje bojowe oraz mleko skondensowane. No jak ktoś chce zakładać wyposażenie na 8, 9, no to polecam wam zestaw ochronny. Jak wolicie bardziej jeszcze nie bez wyposażenia, no to oczywiście wzbogacone paliwo, żeby jeszcze szybciej jechać. No i z wyposażenia jeszcze Z mocy bitewnej oczywiście dosyłacz, żebyście szybciej mogli przeładować, ulepszony system naprowadzania oraz działo wyborowe, chyba że wolicie strzelać w ruchu, to polecam wam stabilizator. Z żywotnością oczywiście zmodernizowane moduły, 20% mniej uszkodzeń spowodowanych taranem, czyli mniej będziecie otrzymywali z tarana. Staranny montaż oraz skrzynka z narzędziami, ewentualnie wzmocnione gąsienice, chociaż wolę szybciej naprawić moduły, więc skrzynka z narzędziami. Jeżeli chodzi o specjalizację, oczywiście ulepszona optyka, akcelerator silnika oraz system dostawy materiałów albo materiał z górnej półki. Ja polecam wam jednak, żeby mieć szybciej te materiały eksploatacyjne. Dobrze, a więc przejdźmy teraz do omówienia naszego pierwszego pojazdu, czyli T-54 Lightweight. Zanim omówimy ten pojazd, no nie będę opowiadał długo o parametrach pojazdu, po prostu powiem, czy mi się ten pojazd spodobał, czy nie, co mi się w nim spodobało, czy jednak nie. Na początku powiem o modułach. No to najpierw polecam wam oczywiście wbić najlepsze działo, bo to działo no, jest trochę przeciętne. Macie gorszy DPM, gorszą celność, dłuższy czas celowania, więc nie ma co mówić. Lepiej założyć to działo, żeby no lepiej trafiać, lepszy mieć DPM, chociaż no też zawsze nie będzie, to opowiem później. Potem silnik, żebyście jeszcze mieli lepszą moc na tonę i na końcu gąsienicę. Chociaż jak ktoś nie chce badać gąsienicy, to nie musi, chociaż warto, bo daje wam to po pierwsze lepszy obrót. Po drugie zawsze to wam jakoś skraca czas, zawsze to wam zmienia czas celowania, chociaż widać, że te gąsienice mają gorszy czas celowania. No i po trzecie, no daje wam to też lepsze zdolności przekroczenia przeszkód, czyli będzie ten pojazd się rozpędzał jeszcze szybciej. Jeszcze na szybko powłączam te dyrektywy. Wszystkie tryby bitwy są włączone, więc lecimy z bitewką na tym T-54 Lightweight. Dobrze, a więc pierwsza bitwa na T-54 Lightweight, a dokładnie druga będzie na mapie Oaza w trybie potyczka, losowanie full ósemki. Robiłem jedną bitwę, ale no nic nie wyszło, więc spróbuję drugi raz. No i tutaj powiem szczerze, że ten pojazd no nie przypadł mi do gustu. No jest tutaj kilka naprawdę dużych problemów tego pojazdu. Po pierwsze celność, ten pojazd naprawdę tak sieje kalafiory, wszędzie, wszędzie trafia, tylko nie przeciwnika. Szczególnie jak jedziecie w ruchu, no naprawdę dla mnie czołg lekki, który nie trafia w ruchu, no to jest przeciętny. I nie warto w ogóle nim grać. Nawet jak często jesteś bez ruchu, tak stoisz, to często nie potrafi trafić przeciwnika. Po drugie, tak jak teraz widzieliście pancerz, ten pojazd naprawdę, mimo tego, że na papierze ma no w miarę dobry pancerz, to tak naprawdę nic nie odbija.
No i po trzecie, to co pierwsza bitwa pokazała, no to ten pojazd też umie się zapalić, mimo tego, że ma 12% szans na pożar, to on no umie się zapalić, to też jest jego wielki problem. Ale też nie można powiedzieć, że ten pojazd ma same wady. No zalet to po pierwsze mobilność, ale no wiadomo, wszystkie raczej lighty mają mobilność jako zaletę. No to może co innego. No inną taką zaletą może być to, że mamy 280 uszkodzeń, to jest naprawdę bardzo dużo. No nie licząc T49 na trollu, to jest najwyższa wartość wśród wszystkich lightów. No jest jeszcze AMX 1390, ale on ma magazynek, a wiadomo, magazynki to działają całkiem inaczej. Jest T49 na trollu, ale wiadomo, te troll tanki to w ogóle nie liczę jako zwykłe działa. No i po trzecie mamy bardzo fajny obrót, czyli można naprawdę bardzo fajnie skręcać, bardzo dobrze objeżdżać przeciwników. Więc o ile spotkacie jakiegoś takiego fajnego przeciwnika, no to się uda. No jeszcze można się przyczepić, że pojazd ma no w miarę twardą wieżyczkę, ale no bardzo trudno to wykorzystać. Bo czołg ma 5 stopni depresji działa, to też jest jedna chyba z największych wad tego pojazdu, czyli bardzo słabe opuszczenie działa, no. Jakby ten pojazd mógł mieć 6 albo 7 stopni, co moim zdaniem jest możliwe, to był nawet spoko. A tak 5 stopni opuszczenia działa i słaba celność powoduje, że ten czołg jest bardzo mało uniwersalny i bardzo ciężko naprawdę odnaleźć się tym pojazdem w bitwach. W odróżnieniu od V, który po pierwsze i ma lepszą penetrację, ten pojazd ma 176 penetracji, FV ma 220. Po drugie lepsze opuszczenie działa, po trzecie lepszą celność, więc jak widzicie, no T54 Lightweight no często nie potrafi sobie poradzić w bitwach. Na szczęście w tej bitwie udało nam się coś tam zrobić i kończy się ta bitwa zwycięstwem. Czekamy na raport. Trochę to może potrwać, bo wiadomo, czasami to może dość długo wczytywać. No i jak widzicie, udało nam się zdobyć medal wsparcie, oznakę trzeciej klasy i w tej bitwie zrobiliśmy prawie 2,5 tysiąca damage'a, czyli 2400. Na expa nie będziemy patrzyli, ale jak widzicie, zrobiliśmy 42 tysiące. Ale to też dlatego, że mieliśmy te bonusy do kredytów, więc to też tam trochę to powiększyło. Jeżeli chodzi ogólnie o statystyki, to mamy najlepszy wynik pod względem damage'a oraz expa, więc jak widzicie, nawet takim przeciętnym pojazdem da się zrobić fajną bitwę. Tutaj jakieś tam emotikony, no to właśnie jest nowość tej aktualizacji. No i tak kończymy bitwę na 8 tierze. No mój ostateczny werdykt no to jest przeciętniak. Jak ktoś umie grać takimi pojazdami, umie na przykład znajdować pozycję na wieżę, gdzie nie trzeba opuszczenia działa, no to można coś tam ugrać. Ale moim zdaniem szału nie ma.
Teraz przejdźmy sobie delikatnie do dziewiątki i czas na omówienie tego pojazdu. Jeszcze taka krótka informacja przypominająca, no to jeszcze tutaj na szybko zobaczycie, jak wygląda moja amunicja na tym ósmym tierze. Wybaczcie za to, że tu weszłem. A tak teraz wygląda dziewiąty tier, czyli obiekt 84. Zanim omówimy ten pojazd, no to warto powiedzieć, jak go zbadać. Nie chcemy go udoskonalać, no to na początku polecam wam zbadać działo, bo no 175 penetracji na dziewiątym tierze, no to jest nic. Potem silnik, żebyście lepiej się rozpędzali, oraz na końcu gąsienicę, żeby wiadomo poprawić kolejne parametry swojego czołgu. No i tutaj raczej nie będę więcej opowiadał. Kliknijmy od razu bitewkę i rzucę nas na mapę Alpenstadt w trybie dominacji, losowanie z dziewiątkami oraz ósemkami, więc nawet przyjemne. No i teraz mogę od razu powiedzieć, że moim zdaniem obiekt 84 jest naprawdę bardzo dużym progresem, jeżeli chodzi o skok z ósemki do dziewiątki. Naprawdę moim zdaniem, jeżeli miałem powiedzieć, to chyba obiekt 84 jest najlepszym pojazdem z całego tego drzewka. Dlaczego? No po pierwsze mamy bardzo niską sylwetkę, bardzo dobry kamuflaż, co powoduje, że bardzo fajnie można tym pograć. Po drugie, już mamy mamy już pancerz, mamy bardzo fajne kąty, co powoduje, że możemy rykoszetować pociski. Po trzecie, no działo już trafia trochę więcej, ciągle czasami może kalafiorować, ale na pewno działo trafia więcej. Pamiętajcie też, że gram bez wyposażenia, więc no na ósemce, jak i na dziewiątce można tą celność poprawić i wtedy na pewno będą trafiały więcej. Mamy też poprawiony damage, penetrację, no to jest po prostu udoskonalenie dziewiątki. No jedyny problem, jaki mogę zauważyć w tym pojeździe, no to jest no ciągle, że czasami może nie trafić. No też mogą się zdarzyć tym pożary w tym pojeździe. No i to, że jego wieża, no niestety wpuszcza. No niestety ten pojazd ma dziurową wieżyczkę, często można ją przebić. No i jeszcze mamy te 5 stopni opuszczenia działa, ale moim zdaniem naprawdę no te 5 stopni jednak no nie jest aż tak źle, tak jak w 8 tierze, bo mamy tą wieżę z tyłu, więc łatwiej też tam grać. Dobrze, teraz czas wrócić do bitwy, więc no tutaj raczej nic nie zrobimy, musimy uciekać i mieć nadzieję, że ten Ferdek, raczej J-Panther 2 nazywany przeze mnie papieżem, zrobi cokolwiek.
Spróbujmy przymierzyć w to miejsce. Czy Waffenträger wyjedzie? Dostałem spota. No to jest trochę dziwne, ale niestety tak wygląda ta gra, że często dostajecie spota i nie wiecie od kogo w ogóle. Prawdopodobnie ten Pershing nie, super Pershing nie spotnął, więc to jest trochę podejrzane. A wiecie co, pojadę może po tego Sharka. Może to być głupi pomysł, ale zaryzykujmy. Dostaliśmy od Baczata za 350, no całkiem sporo. Kurczę, ten pojazd zginął. Nasz. Myślałem, że im pomoże. Ale roimy na szczęście tego T-54 Shark. Cyk. No niestety Batchat zaraz przyjedzie i może być lipa. Ale spróbujmy go objechać. Cyk. 4, 3, 2, 1, 0. Cyk. Na razie chowajmy się przed tym Waffentragerem, żeby w nas nie strzelił. No niestety zdołał mnie przebić, no. Niestety zdołał mnie trafić. Albo mnie trafił tutaj w tył, albo strzelił mnie przez kadłub w tą niewielką część. No Waffenträger, no to mimo tego, że ma spory damage, to nawet ma fajną celność. Teraz miejmy nadzieję, że nasi tutaj sojusznicy wygrają. No w tej bitwie, no nie postarałem się za bardzo. No tutaj, no nie było co robić, no tutaj powiedzcie mi, co ja miałem zrobić w tej bitwie więcej. No tak, bitwa się źle potoczyła, że tutaj nie było tutaj więcej cokolwiek zrobić. I tak bym niewiele zrobił, więc to była bitwa słaba. Ale i takie bitwy się zdarzają. Też takie bitwy się zdarzają. Ten Chieftain ginie i koniec. No. Type też się zgadza, że ta bitwa była słaba. Ale zobaczymy, czy to nam wyszło tak źle, czy sojusznikom wyszło tak źle. No jak widzicie, mimo tego, że przegrałem, no to zrobiłem 2000 uszkodzeń. Myślałem, że naprawdę zrobiłem mało, ale 2000 uszkodzeń zrobiłem, no to jest naprawdę fajny wynik. Myślałem, że naprawdę zrobiłem o wiele mniej, ale się okazało, że jednak zrobiłem aż tyle. No i w tej bitwie to był drugi wynik w moim teamie pod względem damage'a. No i trzeci pod względem expa. No ten Batchat mi trochę za dużo zrobił, kurde gościu. Ten Batchat za dużo mi tutaj zrobił w tej bitwie, dlatego też nic nie zrobiłem. A nasz tutaj papież zrobił 0, więc no jakbym dostał jakieś tam wsparcie, jakby mi pomógł, to może bym w tej bitwie zrobił nawet 3000, 4000. Chociaż też nie będę przesadzał, no też nie będę takim mega gościem, który uważa się za najlepszego. No mogłem zrobić więcej, gdyby gościu mi pomógł, ale niestety Się potoczyła bitwa, że ten Waffentrager mnie też trafił i zrobiłem tylko tyle. Ale może na dyszce będzie bitwa o wiele lepsza, więc robimy cięcie i omówimy ostatni pojazd, czyli T-100-LT. No i takie kilka informacji przed ostatnią bitwą. Po pierwsze, taka dobra wiadomość, nie trzeba w tym pojeździe nic badać, wszystko ma już zbadane maksymalnie, ma najlepsze działo, wieżę, silnik, gąski, więc nic nie trzeba badać. Po drugie, w tym pojeździe już mam zamontowane wyposażenie. Tak wygląda moja amunicja. I jeszcze znowu zapomniałem powiedzieć względem dziewiątki, no to dziewiąty tier jeszcze ma taką zaletę, że posiada specjalną jakby umiejętność, czyli pociski smugowe. No i to działa mniej więcej tak, że jak strzelicie w przeciwnika, no to jest dodatkowo wykryty przez 20 sekund. Czyli oddacie strzał w jakiegoś wroga, no to zostaje, no to będzie widoczny przez 20 sekund. I to nie działa na przykład tak, że jest czołg widoczny i strzelicie na przykład w niego, to dodaje 20 sekund, tylko 20 sekund będzie wykryto od tego strzału. I druga też informacja, nie działa to, jeżeli czołg jest niewykryty. Czyli jak strzelicie na ślepo, no to czołg nie będzie wykryty. Jakby to tak działało, no to wtedy te czołgi mogły być nawet OP. Więc lecimy teraz z trzecią bitewką. Dobra, robię, moi widzowie, drugą bitwę, bo miałem naprawdę złą sytuację. Ten Type je przejechał po mnie. Type'a najpierw dobijemy. Kurde, za zero! Naprawdę, to już wolę tego baczata dobić. No magazyn, kurde, nic co jest. No co, widzieliście to? Ale wylosowano mapę Port Yamato w trybie dominacji, losowanie z dychami, dziewiątkami. No i była taka sytuacja, że był baczat normalnie, mogłem go porobić, ale musiał wyjechać jakiś tam dzban w czołgu ciężkim i musiał mu pomóc. No, jak mnie to denerwuje taka sytuacja, no to jest aż odechciewa się czasami grać. Ale muszę zrobić ten film, bo już miał być, ale długo nie było, więc lepiej to nagrać. Dobrze, a więc co tym mogę powiedzieć T-100-LT? Otóż grałem nim, zrobiłem tą bitwę, żeby wyszkolić tą załogę na 100%. Zrobiłem jedną bitwę i w pierwszej bitwie od razu 5000 weszło prawie, więc jak widzicie, można tym pojazdem zrobić naprawdę bardzo dużo. No też szczególnie, że pojazd jest bardzo fajny. Po pierwsze mamy bardzo fajny DPM, to naprawdę ułatwia grę. Bardzo dobrą celność, krótki czas celowania to też jest naprawdę coś niesamowitego. Oczywiście mam te wyposażenie, co też ułatwia grę.
Ale to też warto wspomnieć. No teraz nie trafiłem, ale to było w ruchu. Takie mało zaplanowany strzał, więc mogło nie trafić. Jeszcze rykoszet od dupy TVPK, no to jest gra, więc tutaj raczej nie mam pretensji do siebie, tylko do gry. Co da jeszcze zalet tego pojazdu? Otóż mamy na pewno bardzo dobrą mobilność, jedziemy 65 na godzinę, nawet 70. Więc naprawdę pojazd pędzi jak, można powiedzieć, samochodzik taki. No ta Skoda raczej za dużo już nie zrobi, bo zaraz spada. Dobra, lecimy po tego K91, go porobimy. Jeszcze zalet można powiedzieć, że mamy bardzo nawet solidny pancerz, umie odbijać nasz kadłub. No wieżyczka trochę gorzej, ale to jest raczej powtórka z 9 tieru. No z wad tego pojazdu to mogę po pierwsze powiedzieć jego no uszkodzenia na strzał 310 to są bardzo niskie uszkodzenia. Po drugie mamy no trochę mizerny, zapomniałem powiedzieć, no. Może przypomnieć, mam 5 stopni opuszczenia działa, też warto powiedzieć, no to też jest słabo. Chociaż też nasz czołg jest płaski, więc mamy bardzo fajny kamuflaż, też warto to dodać. Cyk. Dobra, nasz tutaj gość w Kranwagnie dobija ten czołg ciężki, więc no szansy na Rosjanie nie ma, ale no i tak nie oczekiwałem w tej bitwie na Rosjanie, szczególnie po tej pierwszej bitwie, gdzie się naprawdę wnerwiłem. Dzięki, ale jeszcze to nie jest koniec bitwy, mogą mnie jeszcze porobić, można to jeszcze przegrać. Ja na Batchata nie wyjeżdżam, bo już miałem dwie złe sytuacje z tym pojazdem, więc nie chcę już nawet mi się o tym opowiadać. Dobra, idziemy po T62. Kurde i lag. Lag, nie! Kurde, nie trafiłem. Proszę, strzelcie w tego T62A, proszę. Ktokolwiek. Dobra, jedzie? No kurde. Dobra, ja tu spróbuję spotnąć tego Batchata. 5 pocisków nam zostało, kurde, bardzo mało pocisków mamy. Dobra, zginę zaraz, ale odbiliśmy, widzicie? Pancerz daje radę. Cyk. I dobijamy Batchata, piąty frag. Bardzo fajna bitewka na koniec siadła. Mimo tego, że na dziewiątce no bitwa nie wyszła, no to widzicie, dycha to zrekompensowała. Chociaż no mówiłem, zrobiłem jeszcze jedną bitwę wcześniej, ale no to była taka trochę lipna bitwa.
No i proszę Państwa, ta bitwa się zakończyła oczywiście zwycięstwem, tak jak mówiłem, zrobiliśmy 2736 uszkodzeń. Mieliśmy oznakę trzeciej klasy oraz medal Radleya Waltersa, co też za tym idzie, specjalisty za 4 fragi. Zarobki nawet fajne, 88 tysięcy, prawie 90, więc jest spoko, można zrobić. No jest to w naszej bitwie najwyższy wynik pod względem expa. No i w całej bitwie trzeci pod względem damage'a i drugi w teamie. FV zrobi więcej. Ale nie jest źle, nie jest na pewno źle. Tutaj za dobrą walkę dam emotkę. No moim zdaniem, tak jak mówiłem, te emotki no, są trochę gorsze niż te ocenianie. No ale to jest moja opinia, więc nie będę się tak za bardzo czepiał. Dobrze, więc omówiliśmy te trzy pojazdy, czas przejść do podsumowania. A więc moi widzowie, tak jak dobrze usłyszeliście, T-100-LT jest to czołg naprawdę bardzo, bardzo warty wbijania. Może linia nie jest taka najlepsza, bo siódemka i ósemka mogą sprawić dla niektórych problemy. Tak szóstka bardzo fajna, dziewiątka, dziesiątka naprawdę świetna. Tylko też trzeba umieć tym grać. Bo na przykład taki początkujący gracz, który nie ogarnia na przykład pozycji, nie umie na przykład zrozumieć takich pojazdów, no to może mieć no na pewno lekkie problemy. Dlatego jeżeli jesteś graczem początkującym i szukasz idealnego lighta na początek, no to moim zdaniem będzie to Vickers Light. Na pewno o wiele przyjemniejszy, większy damage, lepszy, na pewno działo celniejsze też, na pewno <clears throat> i macie 10 stopni opuszczenia działa. Natomiast jeżeli szukacie takich pojazdów, które potrzebują trochę więcej jakby wymaga oraz po prostu droższa jest na przykład w eksploatacji, bo tutaj trzeba na pewno więcej w tą linię zainwestować, no to T-100-LT na pewno jest lepszy, mimo tego, że ma gorsze opuszczenie działa i na parametry też trochę słabsze, no to ma przede wszystkim ten DPM, ma mega mobilność i maskowanie, dzięki czemu naprawdę potrafi zaskoczyć ofiarę i naprawdę też dobrze nadaje się do spotowania. Nie dlatego, że też dobrze, nie dlatego, że dobrze widzi, nie dlatego, że ma fajne maskowanie, tylko dzięki tej mechanice pocisków smugowych. Dlatego jak spotkacie ten pojazd, no to możecie na niego bardzo uważać. I jak szukacie też dobrego lighta dla takich graczy ogarniętych, no to T-100-LT będzie dla was idealnym wyborem. <clears throat> A więc tak wygląda omówienie tej linii. No były bitwy lepsze, były bitwy gorsze, ale też nie chciałem pokazać takich bitew, gdzie wszędzie robi po 5000. Czasami warto pokazać bitwy słabsze i uczyć się też na błędach. A więc dziękuję wam, moi widzowie, za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się no, taki dłuższy materiał spodobał. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli wam się spodobał ten film. Zostawcie suba na kanale oraz wbicie dzwoneczek, żebyście nie przegapili następnych filmów na moim kanale. No i też napiszcie komentarz, powiedzcie mi, co sądzicie o tej linii, czy wam się ona podoba, czy nie. Albo sami powiedzieć, czy dla was ten pojazd też się podoba. Albo też możecie napisać, jak mogłem zagrać lepiej, bo na pewno też są takie sytuacje. No cokolwiek napiszcie, tylko nie piszcie bzdur, no oczywiście. No i to jest wszystko, dziękuję wam, do zobaczenia, na razie.